Dzień dobry, siemanko, dawno się nie widzieliśmy. No wiadomo, będzie kawałeczek nowy. Słyszycie ten beat? A ja nie słyszę właśnie. Słuchajcie, to jest w ogóle dziwne, ale tym razem wiem, że to nie trafia w ogóle do lewicowych środowisk, ale jak macie jakichś lewicowych znajomych czy coś, to podrzućcie to. Wszyscy lewicowcy, no może nie wszyscy, ja wiem, jak tam oni się dzielą, ale w większości popierają Palestyńczyków w strefie Gazy, co powoduje, że zostali nazwani antysemitami. Jeżeli ktoś mnie tam słyszy, to może niech się teraz zastanowi, czy nazywanie nas tam antysemitami, nienawistnikami wieczne za to dokładnie, co wy teraz mówicie, też się czujecie niesprawiedliwie, nie? Dlaczego was nazywają antysemitami? Nie można skrytykować Izraela w żaden sposób? No jakoś Niemców można, Ruskich można, Polaczków, Czechów, Słowaków, nie wiem, Gruzinów, Czeczeńców i wszystkich po kolei, Amerykanów nawet, no trochę mniej pewnie, ale jednak można. A nie można nic o Izraelu, no bo przecież kiedyś był Holokaust. To już zamyka wszystkie twarze i już nic nie możemy powiedzieć. No i co teraz? Tyle wpadliście w tą pułapkę, którą sami na nas zastawialiście. Tyle lat słyszałem z waszych środowisk, ogólnie, wiesz, może osobiście nawet. Antysemita, antysemita, antysemita. A teraz co? Wszyscy, kurczę, też jesteście antysemitami, bo coś powiedzieliście nie tak. Ej, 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 coś zatrybi? Słuchajcie, no ja potrafię powiedzieć, że ktoś ma rację, nawet jak ogólnie się nie zgadzam z jego poglądami. No na przykład uważam, że macie rację w strefie Gazy. Nie uważam, że powinniście być antysemitami nazywani i wiecie, teraz mógłbym sobie szydzić, ja cieszyć się, no troszkę wiadomo, gdzieś tam w serduszku mam taką małą radość, że wpadliście dokładnie w to samo. No ale uważam, że tak nie powinno być. Jeżeli gdzieś się zgadzamy, to może, kurczę, dajmy sobie szansę. Słuchajcie, Holokaust Palestyńczyków, pani Agnieszki Piwar we Freedomie, właśnie jest w przedsprzedaży, akurat właśnie o tym. Kupcie może tą książkę, sprawdźcie inne, przestańcie gadać, że antysemici, antysemici, tylko poczytajcie. Może się okaże, że mamy znacznie więcej wspólnego niż tylko ta jedna sprawa. 3dom.pro, sprawdzajcie to. A moich prawackich ziomków, znajomych, kolegów i ogólnie oglądaczy, <laughs> proszę o to, żeby ten filmik poleciał do ich lewicowych znajomych. Mówię pokój, pakt między chrześcijany. Choć nie wiem, czy w ogóle można jeszcze nazywać tam tych lewaków, miałem tego nie używać. No, lewaki, prawaki, wiadomo. Nie wiem, czy można tych lewaków jeszcze chrześcijanami nazywać, katolikami, no nie wiem, ale mówię pokój. <laughs> Sprawdzajcie wydawnictwo Freedom, Holokaust Palestyńczyków. Mamy książeczkę nowo wydaną Żydowscy naziści, też traktującej o sprawie Bliskiego Wschodu, Palestyny, strefy Gazy.
Ogólnie tam jakichś rytualnych faz, w które my, ich rytualnych faz jakby, no, w które my nie musimy wierzyć, ale problem jest taki, że możliwe, że oni w to wierzą. No, a co do rapów, tam zawsze mnie pytacie, nie wiem, może kiedyś, ja już nie mogę tego, kurde. Nie, naprawdę kiedyś to myślałem, że coś się zmieni, że coś to ma sens. No, co to gadanie, a, dajcie spokój. Książki czytajcie. Prawaki, lewaki, centraki. Holokaust Palestyńczyków, 3dom.pro. No i co? Jedziemy dalej z tym wszystkim. Z Bogiem.